Dobra, klepiemy, jest mucior, Dawajcie.
Idźcie do fosy.
No poszukam te itemki, dobra są.
Ktoś tu pułapkę zamontował i teraz wyjście. Okej, wyszedłem, gdzie jesteście?
Ej, ktoś mnie klepie. Mówcie, jak knokujecie. Mówcie, jak knokujecie.
W którym miejscu jesteście?
Knokuję.
Nie mogę teraz!
Wiem, wiem.
Ej, Sobany, ile ty masz HP teraz?
Ale zabrało mi
Knokaj mnie, Kamil. Kamil.
Ej, oramy Kamil, oraj. O.
Mucior, dodajcie mi tutaj koło, biegam wokół Kuba.
Wrzuć wszystkie itemy, co nie twoje.
Wokół Kuba biegam, nie
Obsujemy tą skrzynkę.
To jest gildia, to jest ich gildia jakby to, nie?
Dawaj go na
Nice!
Koordynujcie mi.
Oramy, siemano! Orać!
1200 na ile?
Ja oram. Ja oram.
Pod gildię. Pod gildię.
Orajcie, bo ja 4 serca.
No gdzie ten koksa się klepie już? Tylko wy żeście porali tak daleko. LOL.
Gdzie wy
jesteście?
Jednego typa, ej, jednego typa pod gildię. Neku, dawaj, dawaj go, Neku! Mam jednego typa na plecach. Klepcie się, ej! Jaki dostałem hitting?
No, oni widzą.
Na pół serca zeżarłem koksa.
No poliżę, pomóż!
Ej, mam jeden na jeden z typem.
Ej, zgadnijcie, ile miał koksów typek. 5 koksów.
Dasz jednego, bo ja musiałem zjeść.
Chociaż.
Spoko.
Bo ja cały czas się klepałem, nie?
Dawajcie, klepiemy, klepiemy.
Ja wiem. Ja jem koksa.
To mu
Koksa muszę jeść.
Masz mało HP? Knokam, knokam. Uspokój.
Dawajcie go, ej, bo typek poliże.
No
kurde.
Nie.
Poliżę, typek, poliżę, poliżę, poliżę. No nie, zeżar.
Pomagam ci, panie, jestem na
Dobra, nara, ja spadam.
On jest na koksie, on jest na koksie, zostaw go.
No nie, hełm!
Jeden mi ora, jeden mi ora.
Mi hełm pada! Hełm na... 4 użycia, 4 użycia! Maniek mnie nie mogą dotknąć.
Ora, do Enderchesta, ora.
Rozwalcie Endera!
Rozwalałem, knokował.
Kurwa! Nice, rozwaliłem.
Typek 9 pereł miał typek.
Następny ora, następny.
Ja pierdolę, hełm 4 użycia nie mogę zmienić. Ja sypnę. No.
Blokuję go. Fuck.
No
czekaj, ja oram!
Knokujcie mnie.
Nie mogę, za daleko.
Knokaj!
Dostał hita, nice. Nie lognie.
Zjadłem, fucking!
Tego zguda, nice.
Maniek, lecisz, lecisz, Maniek.
On knokiem bije. Ej, dobra, ja lecę na Mańka.
Gdzie jesteście?
Podajcie.
Gdzie jesteście? Ile? 1300?
Na górze Na górze typek był.
Gdzie oni tam biegł? Dobra, dawaj go, oramy go, dawaj.
Biegliście tym mostem?
Już nie mam koksów, nic! Nie mam już nic, stary, nic.
Ja mam jednego koksa.
Kurwa, ja już sypię, nie? Stary, ja już mam sypę.
Ej, sperłował się, on się sperłował, dobra.
Jakie F biegniecie?
No!
F0 to w tamtym kierunku.
Kordy
W tamtym kierunku.
Biegnę.
To oni...
Ej, co, Maniek, jakie te? Jakie? Maniek, jakie kordy?
Ja mogę cofnąć, ale ja nie mam koksów ani nic, dobra, chuj.
Cicho, podaj kordy, Maniek. Szybko.
Ja pierdolę dwa koksy, nie wierzę. Maniek, masz Ender Chesta, połóż. Połóż Ender Chesta, jak możesz gdzieś.
Ja też zaraz... Ja zeżarłem...
Okej.
Tam, tam są, tam. Biegnie ktoś za mną?
Chuj, ja mam fajerkę, tam to wisi.
To tutaj, biegnij w Kuba.
Kolejny od nich, kolejny od nich, kolejny!
Biegniemy, biegniemy, ja za Kubanem biegnę.
Trzech nas jest, dziewięć, jest czterech!
Dobiegamy.
Plecy.
Weźcie mnie no.
Kamil, ja się nie chcę klepać na wodzie.
Podajcie mi kordy.
Zamknij to.
A ja się nie chcę klepać na wodzie, no kurwa.
No dasz mi tego koksa albo dwa.
No ale to pomóżcie mi, bo mnie teraz
No dobrze. Laga mam.
Ej, pomóżcie, ej, mam na wodę gaming jestem, mam set na reda już.
Widzę.
No jest, jesteśmy z Sybudą.
Seta zmienia.
Klepiemy, klepiemy.
Ej, ten Stunder seta zmienia. Koksa uwalił, Stunder koksa uwalił.
Ora, ora, to dawaj go.
Stunder frajer koksa uwalił. Ej, pomóżcie. Kamilon koksa uwalił, nie ma sensu.
A to nie jest jakiś Ender Frajer. Ja muszę zjeść stejka, a nie mogę.
Zrzucił perełka, perełka poszła. Na drzewie, na drzewie!
Na drzewie! Fucking!
Perłę na pewno rzucę.
Kłagen, wyciś mikro.
No ja tylko 9
Kłagen, mikro!
A ja też słyszę jakieś gówna.
No ale to twój mikro.
Przestał być.
Ej, biegnę za jednym typem.
Kolej, lecę za tobą. Blokować się?
Masz skubany fajerkę?
Nie.
Ja pierdolę.
Ja mam tylko...
Pomożecie nam, bo wy udacie jednego, nas tu orają, nie?
No, my 3 na 3 się klepaliśmy. Dawajcie, lecimy za nimi, chodźcie.
Tak? Okay.
Ja miecza nie mam,
Tylko że ja koksów już nie mam, nie?
Ej, zaraz będzie ja, zaraz będzie ja. Zjadło to, zupę.
Chodźcie, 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 lecimy.
Ja nie mam miecza, ja nie mam koksów, złotych nic nie mam.
A ja koksów nie mam, ale lecę.
No ja mam koksa i perełkę.
Ej, on Maniek, ja seta zmieniam.
Kubany, ja się cofnę, bo ja nie chcę sypnąć.
Ej, tu pod gildię przyprowadź, pod sojusz, oramy, oramy sojusz.
Czemu typa sklepałem?
Sojusz.
Bo wszyscy się mnie klepali, a on jedyny koksa w łapce trzymał, nie? Zacząłem go klepać, cały czas go klepię, on tylko koksa schował i mi zaczął klepać.
No niech typy na plecach, typy na plecach, dwóch typa. Klepiemy? Dawaj, klepiemy.
Kordy, kordy!
1600 na 2800.
1000.
Ja nie mam koksów nic, muszę iść naprawić.
Greener, prowadź.
Okej, tam. 400 kratek, chodź.
Ja mam końcówkę seta, ale kij.
Ja koksów nie
Koksa je, koksa je. Owalił koksa. Owalił.
To jest stejka muszę mieć, stary.
Ja oram. Maniek, oram.
Dasz chociaż drugiego refa, żebym miał?
Jakaś gildia, Maniek, jakiś klub.
Ja mam tylko koksa teraz.
Nie wiem kogo, ale klub. Oraj, Maniek, oraj. Idę pomóc.
Dobra, my biegniemy.
Ej, na tych bagnach to się klep... Ej, Maniek, oni mnie orali. Oni teraz mnie fokusują.
Ilu ich jest?
Dwóch, dwóch.
200 kratek mam.
Ej, teraz jesteśmy 1500 na minus 2800.
Pod bazę orajcie, pod bazę.
Okej. Nie, ja nie wiem, no. Postaram się, ale...
Jesteśmy już na bagnach, jesteśmy już na bagnach.
Tam gdzie się klepaliśmy z tymi typami, ogarniacie?
Widzę, widzę, widzę! Widzę, widzę, pomagamy!
Pomagamy.
Dawajcie, wbijamy w nich.
Oni już orają. Nice, dostał hita. Nie ogarnia, nie ogarnia, nie ogarnia.
Kamil knokuje.
Nice, nice!
On nie ma wody, klepcie go!
Kaplica, kaplica, kaplica! Lecimy za nim, lecimy. Mucior plecy.
Mudzier, on nie ma wody, on nie ma wody.
Nice.
Perłę rzucaj, owalił złoto i perłę rzucił.
Jabłuszko, siema, siema. Złapałem jabłuszko. Zaraz sobie koksa dorobię.
Ej, za nami chyba typek jest.
No to rzuć.
Ej, za nami czerwony typek.
Nie.
Nie?
Rzuć perły za nim ktoś, ja już nie mam nic.
Ja mam już dwie perły.
No to... Ale wyrównasz chociaż, no Maniek, rzuć. Kurwa, ale...
Dobra, to gonimy go, on jest na lesie teraz. No.
Znaczy na baranowym lesie tak jakby.
Gonimy.
Chyba lognął, chyba lognął.
Nie, jest.
Dobra, rzucam perłę.
Dawaj go!
Ty knokiem go bijesz?
Bij!
Przez przypadek, paliłem się mieczem.
Naprawdę?
Dawajcie go, spadł.
Sknokuj go, sknokuj go do nas! Kaplicę ma. Kaplicę ma. Koksa.
Dawajcie go skąd? Ej, ej, no nie owalił, koksa złoty owalił.
Knoknij.
Znowu.
Lat.
Lak.
Klepcie go.
Klepiemy, klepiemy. Klepcie go, klepcie, kaplicę ma. Knokuję, knokuję mucior.
Koks, koks teraz. Koks chyba.
Knokujcie, knokujcie. Nie, to było złoto, to było złote.
Grinet.
Nie ma koksów, klep go, nie ma koksów.
Klep, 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 klep.
Ja mam HP.
Koksa je, koksa je! Zeżar.
Ale klepcie!
Klepcie go. Ej, knokiem.
Chem! Bania!
Ej, nie,
Czy seta
Zmieniam seta.
zmieniam seta.
zmieniał?
Knokiem, klepcie go knokiem, żeby knokiem. Seta będziecie mu orać, a przynajmniej was nie będzie klepał.
Jaka klepa!
Knokuję, knokuję.
Nie zdążę.
On ma tylko koksy, czajcie? On ma już tylko koksy. Orajmy frajera. A, ja pierdolę frajerkę.
Znowu do dziury spadłem.
Przepraszam. Tak nie można.
Maniek, ty to nagrywasz? Dawaj. Nice! Jest! Dziura!
Koksów mu się skończył, knokajcie, knokajcie, ej, knok.
Mucior, knokam do ciebie. Knokam, knokam.
Ej, czekajcie, jak możecie, nie?
No, jestem przed wami.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Ej, knokajcie mnie, ej, mnie. Knokajcie mnie, ej.
No wyklokaj mnie, skubany.
Hitnij ktoś mnie.
Ja jestem przed...
Ej, drugi, drugi!
Knoknij mnie, drugi typek. Sztundera, sztundera klepcie, sztundera. Fokus sztunder.
Ej, klepcie go, klepcie, fokusa dostał.
Kurwa!
Mam set wyrany.
Dawaj, Mucior go, dawaj.
No przecież lecimy. Oni urają we dwóch.
Dawaj go. Został tu jeden.
Ja sypnę, ja mam prot 3, ja mam prot 3.
Ej, pomoże mi ktoś?
Pomagam.
Tam z dwoma klepie.
Zorał. Dobra, nie klepię go.
Dobra, naprawiłem seta, mogę już wybiegać.
No to wybiegaj, lol!
Nie mogę, czekaj, do tego klep.
Ja z prot 3 biegnę, czajcie. Oni mi nie dużo...
Perłę. Perłę rzucił jeden. A ten drugi, dwóch perły rzucili. Ja już nie mam pereł.
Ja też.
W którym kierunku?
Wali, dobra, walić ich, chodźcie do gildii.
Ja bijam!
Ale jak już pereł nie mam.
Leci?
Pomoże mi ktoś, ej, dwóch typa mnie klepie.
Ale chuj!
Zjeżdżałem koksa.
Maniek, typek, dawaj go.
Ej, ale mnie knokują, frajery.
Jem złote.
Ale kloka dostałem, dwa serca mi wzięło.
Ej, trzech typa na sora, pomoc, ej, pomożecie nam?
No, ja się klepię cały czas też.
O, widzę, Maniek pomaga. Lol, dawajcie w nich. Dawajcie w tego Shadowa, dawajcie frajera. Ja im koksa. Maniek, ej, schowany bania, schowany bania.
Oram. Oram, bo ja nie mam bani. Ja już nie mam koksa.
Dawajcie, ej, dawajcie, dawajcie. Stunder nie ogarnia, ej, Stunder nie ogarnia.
Ej, gonią mnie, siemano, ja oram na gildię.
Ale on nie goni jednego, on nie ma hełmu!
No nie, już nie, ja go sklepałem tak, żeby zaorał i pomagał ten.
Ej, ja muszę orać.
Skubany obrót, szybki obrót, taktyczny obrót, szybko.
Nie.
No w lewo, on jest...
Kamil, knoknij mnie, Kamil.
Ale dostałem, fucking.
Skubany perła, naj.
Kto rzucił perłę? Widzę te
Skubany.
Ja rzuciłem.
perły. Ej, widzę cię, czekaj, jestem bardziej w prawo.
Ja oram.
Jestem na tej wodzie, czekaj, jestem na tej wodzie.
Oram, bo mam 3 serca mam.
No nie knokaj go do niego.
Ej, pomoże mi ktoś, dwóch typa tam.
Oraj, oraj, spróbuj lognąć mu.
3 serca i typek mnie goni. I już nie mam tych.
Jak będziesz pod bazą, to mów, to ja wyjdę i go
Nie mam
Mogę
klepnę.
koksów, nic nie mam.
teraz, nie.
0 pereł.
Wybiegam.
300 kratek mam, 300 kratek do gildii.
Biegnę, biegnę już do góry.
Jak coś ja biegnę na twoich plecach, bo ja cię widziałem, jak ty perłowałeś.
Goni mnie ten typek, jest jakieś 30 kratek na tego.
Ale on już zorał przecież, dwie perły wywalił już. I on już dwie perły wywalił jak coś.
Ale Skubany już zorał chyba.
Skubany już zoraliśmy.
Zorałem, dobra, ja zorałem
Ej, no to było bez sensu, bo sklepaliśmy dwóch typa, a wywaliliśmy.
Ej, ogarnij to skubany, ej, Ja go zacząłem hitować w bok i on od razu dwie perły wywalił.
Dasz mi tego koksa.
Buty na jedno użycie.
A wy się jeszcze klepiecie, czy nie?
Klepiesz go? Skuda. Otwieram, otwieram.
On zorał.
Jak ja go klepałem, a on zorał, bo dostał strefę i sperłował się.
Zamykaj skubany.